Co to tam jest? Wow!
O fuck!
Wow!
O fuck. Eee.
Co jest?
O fuck!
O kurwa! Co ty zrobiłeś?
Odbiło się, kurwa.
Uuu.
Idą. A tasty treat. <laughs>
<laughs>
Dive bombing. Literally dive bombing. Oh, baby, a triple! Oh god, yeah!
O kurwa. Kurwa, jaka, jaka demokracja tu spada.
Kurwa, ile tu się dobrych rzeczy dzieje. Dobry przekaz, jaki tu leci.
O, chyba zginął.
Za tobą, kurwa.
O kurwa.
O, co tu się dzieje?
Aaaa! Damian! O kurwa.
Tylko nic nie mów do Jamy, bo, bo wiesz, bo usłyszy no.
Ja pierdolę.
Rzucam.
Kurwa,
Coś tam pewnie siedzi. O!
O, jak wiatrak trafiłeś!
Jak kurwa dobry jestem, no.
No i po wiatraku. Dosłownie wiatr.
<laughs>
Jeb, generatory i wszystko szlak trafił. To ja za dupie się zrespiłem. To ty sobie jaja ze mnie robisz. No way! Ja jestem dinozaurem, zabijcie mnie, please. Please. Please shoot me.
To nie ruszaj się, kurwa.
Ty. Dead. Łysy.
Uuu! No nie złapałeś mnie.
O. Uważajcie na miny. O, jeszcze jeden.
Ej, ej, kolejny.
Dobra. Snyperu? Snyperunda, jo!
Jak się poskładał, kurwa, jak rower czterdziestoletni.
Ja jestem za dobry, kurwa. Jak rower czterdziestoletni.
Niezłe to było. <laughs> Ale go wkurwiło.
Ma nie ogranicza, ona nie ma odrzutu tego broni. Kurwa, tu C K M był!
O!
O, zjarało mnie. Zjarany Zbyszek.
Już cię zrzucam, stary.
Hmm, odsuń się. O, nie aż tak!
O!
We mnie zresp. <laughs> I to będzie moja druga śmierć. Kuba zrzucił je chyba na ekstrakcie.
Aha. Typa jakiś frajer, kurwa, dołączył.
Wypierdalaj go.
Jego. Kurwa.
Czekaj. To jest Eryk, kurwa.
No to co, co mnie to obchodzi, że to Eryk jest? Kurwa, na gotowe sobie przychodzi spierdalać.
I go wyjebał.
Co ja robię? O, dobre. Jak będziecie blisko tego, to od razu wołajcie skubańca. Nie wiem, kto z nas pierwszy tam dojdzie. A, dobra. <laughs> Never mind, widzę, że macie problemy rodzinne. Czy on się zaciął, czy umarł? Umarł.
Umarł.
Nie ma głowy, ale kurwa dziwnie umarł, ja pierdolę.
No u mnie z- z- zestunowało go, kurwa.
No, <laughs> literalnie to samo. Kurwa, dwóch chargerów by was, kurwa, zesrało na miękko.
Co was tak pożarło?
<laughs>
No way!
Dobrze jesteś.
To ho tutaj.
Ten, ta kapsuła tylko. I biegnę, biegnę.
Typie, ho tutaj.
Dobra, ja już idę na extraction, będę tam czekał.
Mhm.
Bo w sumie już zwiedzona mapa.
A nie, jest jeszcze W trójka, ja myślałem, że on spierdolił. Bo tak kurwa ucichło.
Wycofaj się troszkę do mnie.
Ja się flexuję. Kurwa mać, ty, ty rzuciłeś
No i się...
<laughs> Się
atak
No i się sfle...
pofeklo.
artyleryjski, ty debilu.
sfleksował. Mówię, mówię odsuń się, bo widzę, że spada artyleria w
Po chuj rzucasz artylerię na jebanym spawnie, you retarded.
Jest! Ona była, ona była trzydzieści metrów od spawna, nawet dalej.
You retarded. You retarded.
Mniejsi.
Weź oznacz mi tego mackowego tchuja.
Oznaczony.
Zajęty chwilę.
Elegancko.
Elegancja. A, utknąłem w tym teraz.
Zabity.
<laughs> Exit.
L. O kurwa, jak na tobą jest.
Mhm.
Ten moment, kiedy się orientuję, że jednak czemu
One save.
To, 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 to.
to tutaj było?
Easy. Dobra.
Cała szafka. A jestem clumsy. <laughs> Why would you put it right here? Karol, czy my jesteśmy na pustej planecie?
Nie wiem, było tutaj z tysiąc Helldiversów, ale widzisz.
A my zero procent!
No już nie, dzięki naszemu kurwa poświęceniu. <laughs>
Ładne, no.
<laughs> Ładne. Ja, ja sobie wyobrażam takich po prostu siedzą jak te, jak na bezludnej wyspie po prostu.
Oppenheimera, no.
Tak po prostu na jakichś wiadrach i jakimś kurwa beczkach i wszystkim rozpierdolony. Wybucha coś kurwa, po prostu rzeczywistość zapomniała sprawa kurwa fizyki. No takie spoko nawet.
<laughs> Ładne, no.
Że tak po prostu zmęczeni wszystkim, że na najdziwniejsze rzeczy po prostu mówią, no nawet, nawet, nawet.
Całkiem, całkiem.
Aczkolwiek w zeszłym tygodniu, jak zrzuciliśmy bombę atomową na środek oceanu, to lepiej plusnęło.
Deszcz padał przez trzy dni później.
Exactly the same energy. Ładne. <laughs>
<laughs> Ładne. No spadaj i spróbuj spaść na to gówno latające. Zobaczymy, co się wydarzy.
No chyba cię pojebało.
<laughs>
Nie da się, przecież to nie ma hitboxów takich.
Tak? A to nie wiedziałem nawet. No spoko.
No to, to no nie wiedziałem, ale dobrze wiedzieć.
No przynajmniej nie miało, może kurwa wreszcie to naprawili, ale to tak samo było ze spadaniem na tego, przecież na BioTitana, że w niektórych miejscach BioTitan po prostu był przeźroczystą, nieistniejącą istotą.
Uuu.
Synchro.
Nice, no zajebiste, stary. Dobra, czyli okej, to to fabrykę widzę w ogóle. Znaczy, wy pewnie już widzieliście, ale no cóż, ja widzę teraz.
A to, no właśnie. Dobrze, że jesteś świadom o twojej chorobie.
Ale to brzmi po prostu jak ten, to nie, wyobraź sobie, wyobraź sobie tę kurwa armię, co jechali do, Mondo, do Mordoru z Aragornem na czele. Chłopaki, widzę wieżę Saurona. Znaczy pewnie przez cały czas ją widzieliście, ale ja ją teraz widzę.
Same energy, no.
Ja.
Jest tak.
Dlatego właśnie amunicja powinna być.
Prawie tam coś tak mocno kurwa wybuchło, że prawie dostałem ręką jakiegoś robota w ryj. O fuck, łysy, zestymujesz mnie, błagam.
Biegnę, biegnę. No nie uciekaj, kurwa.
Ja, ja, ja nie mogę tam stać! Ja zaraz się wykrwawię, bo... Dawaj, dawaj! Jezus, ja miałem kręgosłup cały połamany.
Medyk.
Drzwi jak zawsze u dołu. Nie, w drugą łysy. Będziesz otwierał.
Uuu.
Ło! U, agresywne auto.
No.
No kurwa, zdychaj!
Pa, prawie mu się bariera odnowiła. Au!
O! Zajebał mnie na miejscu.
Kurwa, no przyszedł, no, rzeczywiście.
Ale to było kurwa jumpscare.
A kurwa, ja żyłem jeszcze? Ja pierdolę, byłem pewien, że nie żyję.
No ja byłem zdziwiony, że nie robisz, ale już ci nie mówiłem nic.
O kurwa, to śmieszne jest.
O kurwa. To fajnie. O, łysy, nie! Ty debilu.
<laughs> O, no śmieszne, no co zrobię.